Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe. Dzisiaj kilka słów o wartości biznesowej nostalgii. Na podstawie firmy Blizzard Entertainment, na podstawie tytułu World of Warcraft czy Warcraft 3 Reforged. Zapraszam. Trochę dzisiaj będę tutaj mówił jak nerd do Was o grach, w które w zasadzie nie gram, ale zauważam wciąż pewne procesy w tym świecie growym, które są bardzo ciekawe, którymi warto się podzielić też ze względu na to, że to jest część ludzkiej natury. I jako że jestem w trakcie jeszcze lektury tej książki o ludzkiej naturze od Roberta Greene'a, zauważam takie kolejne rzeczy, które z tą ludzką naturą się łączą. Akurat Greene o tym nie mówił dokładnie, co powiem dzisiaj, także może jakieś nowe prawo ludzkiej natury trzeba będzie dodać w kolejnej książce. Robert, jeśli to oglądasz, wiesz co robić. A to prawo, czy raczej ta rzecz, o której chcę powiedzieć, to ta nostalgia i jaką ta nostalgia ma wartość biznesową. Na podstawie tych gier Ci to powiem, bo to jest coś, czego doświadczam teraz szczególnie, gdy ta gra, która wyszła w 2004 roku, World of Warcraft, która obecnie ma już lat 15 i która w sierpniu zostanie wypuszczona ponownie w takiej samej formie, jak była wypuszczona 15 lat temu, i ona generuje taki hype train, takie oczekiwanie, podniecenie jest związane z tą grą, jak nadchodzi, że bardzo dużo kontentu jest tworzone na YouTubach o tej grze, o tym, że to znowu wychodzi, o tym, jak ludzie chcą znowu przeżywać te przygody. Nie da się ocenić po prostu tego prosto, jednoznacznie, jeśli się nie grało w tą grę, gdy się było młodszym. Widzisz, ja w 2004 miałem 14 lat i pamiętam wtedy, jak czytałem w gazetach o grach, o World of Warcraft, jaka to będzie super gra, bo też grało się w gry typu Warcraft 3 i tam już były elementy RPG, które tworzyły ten wspaniały świat Warcrafta, w który się po prostu wciągasz i nie możesz z niego wyjść. Dla tych, którzy w ogóle nie wiedzą, to jest taki świat typowo RPGowy z łukami, z magami, z czarami, z postaciami, które awansują na kolejne poziomy, stają się silniejsze. Kierujesz armiami w Warcrafcie 3, który był grą typu strategiczną RTS, Real Time Strategy, World of Warcraft, czyli takiej następczyni tej serii Warcrafta. Po prostu wchodzisz w ten świat jako jednostka, jako MMORPG Player, jeden z tysięcy czy milionów, jeden z 10 milionów nawet w tym momencie piku tej gry i przeżywasz swoje przygody. I ja, gdy miałem to 14 lat, wiesz, czytałem o tym, tak bardzo chciałem w to pograć. Gdy w końcu mogłem w to pograć, to miałem ze 16 lat powiedzmy, nie mogłem grać za dużo i przeżywałem te przygody w tym świecie w jakimś tam krótszym czasie, byłem wiadomo, że nobem, ale to, co tam przeżyłem, to, co te godziny, te zarwane noce, te przygody, które w tej grze doświadczyłem, tak jakby wciąż są w pewnym sensie żywe. I teraz po 15 latach, gdy ta gra wychodzi znowu w takiej samej formie jak była i jeszcze jest takie ogromne podniecenie wokół tego, mimo że tak, to jest gra sprzed 15 lat. Moglibyśmy pomyśleć, że kogo obchodzi gra sprzed 15 lat tak naprawdę, bo cała ta gałąź gospodarki związana z grami poszła tak do przodu, że kto by chciał grać w takie rzeczy? Takie rzeczy sprzed 15 lat, to by to chciał odkurzać. I tutaj wchodzi ta wartość nostalgiczna. Tutaj wchodzi to, o czym chcę dzisiaj powiedzieć, czyli to, jak przez różowe okulary patrzymy wstecz, to, jak przez różowe okulary patrzymy na swoje dawne doświadczenia i to, jak jesteśmy gotowi wydać pieniądze, żeby poczuć to, co czuliśmy kiedyś. I to jest niesamowicie fascynujące, że te miliony graczy na całym świecie, które grały w grę 15 lat temu, teraz, żeby znowu ją przeżyć, znowu zapłacą Blizzard Entertainment dość spore pieniądze co miesiąc, żeby doświadczyć tego świata Azeroth, żeby się cofnąć do czasów, gdy życie było trochę prostsze, żeby się cofnąć do czasu, gdy wszystko było łatwe, żeby się cofnąć do czasu, gdy można było przeżywać przygody przed telewizorem, nie miało się tych wszystkich rzeczy związanych z dorosłym życiem jeszcze na głowie i móc po prostu iść w świat, zabić jakiegoś potwora, zdobyć nowy poziom, zdobyć nową zbroję i czuć się potężniejszym. To jest jak dla mnie coś niesamowitego, co jest tak jakby kopalnią złota do wykorzystania w różnych branżach. Wielu z Was wie, że filmy. Filmy to jest też rzecz, która jest odkopywana, po prostu przepuszczana przez machinę nowoczesnych produkcji i wypuszczana ponownie z tą samą historią, co była kiedyś. Czy teraz Aladdin niedawno wyszedł. Wiesz, historia, która się sprawdziła kiedyś, przeniesiona w nową rzeczywistość, sprawdzi się tak samo dobrze. Czy Król Lew, to samo. To jest darmowy zbiór pieniędzy. O tym mówi też Robert Greene w książce o prawach ludzkiej natury. Mówi o tym, jak właśnie jeden z tam zarządzających Disneyem, gdy odkrył taką ich składownię produkcji z lat 40., To potem, gdy zaczął robić te produkcje jako filmy animowane w latach 70., 80., to niesamowicie rozbudował całego Disneya, dlatego że dzięki temu, że te historie już były sprawdzone, już były dobre, wystarczyło je wrzucić w nową grafikę, w nowe techniczne rzeczy i one się sprawdzały tak samo. W ten sam sposób oddziaływały na ludzi, plus miały tą nostalgiczną wartość, czyli ktoś już to kiedyś widział w starym klimacie, teraz z przyjemnością pójdzie i zobaczy to w nowym klimacie, wie, czego się spodziewać, wie, że mu się to podoba. To nie może się zawieść praktycznie. To jest automatyczny sukces, zanim zrobiłeś jeszcze produkt. I tak to jest często ze scenariuszami sprzed 20-30 lat, które po prostu są remakeowane, robione ponownie, no bo to jest bardzo łatwy sposób na zarobienie pieniędzy. Gdy widzę te wszystkie filmy związane z Blizzard Entertainment, czyli firmą, która wypuszcza World of Warcraft Classic, jak to się będzie obecnie nazywać, czyli tą samą grę sprzed 15 lat, i widzę to podniecenie wokół tego, to daje mi bardzo do myślenia, jak faktycznie, jak bardzo dużą wartość ma ta nostalgia, czy ten produkt nawet zrobiony kilkanaście lat temu do wygenerowania hype'u, do stworzenia ogromnego zysku, bo mimo że World of Warcraft Classic wyjdzie dopiero pod koniec w zasadzie sierpnia tego roku, to już wiadomo, że to będzie strzał w dziesiątkę. Bo widzisz, dlaczego w ogóle ludzie się podniecają tym World of Warcraft Classic, World of Warcraft, World of Warcraft Classic sprzed 15 lat. Przecież ta gra wciąż istnieje w obecnym stanie. Tylko że w obecnym stanie, z tych lat, przez to 15 lat, kiedy gra istnieje, przez dodawanie kolejnych rzeczy, przez dodawanie kolejnych dodatków, kolejnych wysp do podbicia, zmian licznych ułatwień, ta gra jest po prostu kaleką, kaleką dawnej siebie. Jest ćwiercią lub nawet 1/8 dawnej siebie przez taką śmierć tysiąca, tysiąca pocięć, czy jak to się to po polsku mówi, no death of a thousand cuts po angielsku. Po prostu przez małe zmiany gra straciła serce, ta gra straciła duszę. I obecnie, mimo że wciąż jacyś ludzie w to grają, to nie ma tego, co było, tej esencji, która kiedyś stworzyła z tej gry tego potwora, który miał 10 czy nawet 12 milionów graczy w pewnym momencie naraz. Teraz gra już nie publikuje nawet tego, ile graczy jest w tej grze współczesnej. Dzięki temu, że wychodzi ten classic, dzięki temu, że wychodzi ta wersja sprzed 15 lat, Blizzard wygrywa podwójnie, bo ludzie, którzy wchodzą w tą grę sprzed 15 lat, też sobie pewnie sprawdzą tą grę, która jest obecnie, zobaczą, co tam jest.
Tam, gdzie się zmieniła grafika, tam, gdzie się zmieniły umiejętności bohaterów, po prostu zysk to jest na całym horyzoncie każdej strony, jeśli chodzi o biznes, jeśli chodzi o świat gry, jeśli chodzi o produkty Blizzarda. Fascynujące jest to, że <laughs> przez te liczne lata, bo widzisz, to nie jest tak, że chęć graczy, żeby ta gra World of Warcraft Classic pojawiła się, to nie jest rzecz sprzed miesiąca, czy dwóch, czy roku, czy dwóch do tyłu. Od gdzieś 2000, podejrzewam, 10 roku, czy nawet wcześniej, gracze cisnęli pomysł, żeby stworzyć serwery, żeby stworzyć tą grę w tej formie, która była oryginałem, żeby stworzyć coś dla ludzi bez tych udogodnień, bez tych ulepszeń w cudzysłowie, które zostały później pododawane do gry. Wiecie, co wtedy mówił Blizzard? Blizzard wtedy mówił: wy myślicie, że tego chcecie, ale tak naprawdę tego nie chcecie. I to jest kolejny ciekawy, to jest ciekawy przykład po prostu niesłuchania też swoich klientów, niesłuchania zdania tego, dla kogo się produkt robi. No zgadzam się, często klient nie wie, czego chce faktycznie. Często dla klienta produkt jest, wydaje mu się, że czegoś chce, ale tego tak naprawdę nie chce. A tutaj było wręcz odwrotnie. Cały czas Blizzard wiedział, czego, znaczy może nie wiedział, ale słyszał, czego ludzie chcą, ale im tego nie dawał. I teraz, gdy im to dał, nagle wielkie zdziwienie, ogromny sukces, nawet gra jeszcze nie wyszła, już ma większą oglądalność niż oryginalna gra, która jest obecnie i podskoczyła w wiele poziomów oglądalności na Twitchu, gdzie się gry ogląda. To bycie głuchym na feedback przez tyle lat, pomyśl sobie, ile to kosztowało Blizzard, pomyśl sobie, ile pieniędzy można było zrobić, ile światów nowych można było stworzyć. Nie do pomyślenia. Dobrze, że to w ogóle się stało ostatecznie i że faktycznie dostaniemy my, gracze, no ja akurat graczem nie jestem, ale że gracze dostaną wreszcie ten produkt, który chcieli dostać tak długo. Niesamowita wartość rzeczy starych, niesamowita wartość rzeczy, które można odgrzać i znowu sprzedać. Fascynujące, jak nostalgia ma mocny wpływ. Gary Vee też o tym mówi, gdy wypuszcza te swoje produkty, teraz buty. Ma swoje buty i te buty są firmy K-Swiss. Firmy też, która miała kiedyś dużo większą wartość rynkową niż obecnie, ale wciąż ludzie lubią te buty tej marki ze względu na nostalgię. Też ze względu na to Gary ją kupił. I w ogóle plan Gary'ego na zarobienie ogromnych pieniędzy jest kupowanie starych, nostalgicznych firm, przepuszczanie ich przez swoją firmę przez swoją machinę, jaką jest VaynerX, czyli taka firma produkująca content na social media, na media społecznościowe i sprzedawanie później tej firmy dużo drożej, bo dzięki temu ta wartość nostalgiczna jest na takim poziomie, gdy ją dobrze użyjesz, że możesz zwielokrotnić zysk związany z produktami, możesz zwielokrotnić zysk, jaki ma firma i możesz ją sprzedać później. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo ja tego nie robię. To jest czysta teoria, o czym Ci to mówię, to jest czysty eksperyment myślowy, ale widzę, że to działa po prostu. Widzę, że to działa na przykładzie World of Warcraft, World of Warcraft Classic. Dzięki bardzo, Życie Poczciwe, zasubskrybuj, a wkrótce zobaczysz nowy film. Taki dzisiaj content, pogadaliśmy trochę. Książka Roberta Greene'a wkrótce będzie zrecenzowana na kanale, jeszcze 30% mi zostało do dosłuchania i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.